No jedziemy naszym pasem ruchu. O, a jak się tu kierowca... O proszę, ale by było. No pani by tu narobiła. Będzie pani w telewizji. Cześć, dzisiaj Wam pokażę dwa skrzyżowania w Radomiu. Pierwsze to jest takie genialne miejsce, świetne na oblanie egzaminu. Oczywiście nie liczymy tutaj jakoś, na jakąś celowość egzaminatora, że specjalnie Was tutaj wprowadza, natomiast jest to trudne skrzyżowanie z fatalną widocznością. Będzie tutaj znak stop. I zobaczycie za chwilę, że z prawej strony po zatrzymaniu tak naprawdę tutaj nic nie widać. Przydałoby się tam lustro drogowe. Nie wiem, może kiedyś będzie. Może, no pewnie w przypadku większej ilości kolizji, aczkolwiek tu raczej samochody jadą powoli, także nie wydaje mi się. Ale pokażę, w jaki sposób można ułatwić sobie przejazd przez to skrzyżowanie. Poprzez taki, no dużo to nie da, ale zawsze to coś. Chodzi mi o to, że uchylimy sobie szybę z prawej strony. Wtedy zanim zobaczymy ewentualnie samochód, to pewnie go być może usłyszymy. No chyba, żeby to jechał może um, elektryk. To może faktycznie nie. Zawsze to coś. I w ogóle polecam takie, takie sytuacje, kiedy, kiedy obawiamy się, że czegoś może nie usłyszymy. Na przykład dojeżdżamy do przejazdu kolejowego, um, ograniczona widoczność, ciemno, mgła. Uchylcie szybę. Może usłyszycie pociąg. Albo na przykład gdzieś z daleka słyszymy w ruchu drogowym um, pojazd uprzywilejowany, sygnały dźwiękowe. Gdzieś lekko słyszymy i nie wiemy, skąd ten dźwięk dochodzi, z której strony. Jeszcze w lusterkach nie widzimy, że, że może jedzie karetka. Uchylcie szybę. Prędzej e, będziemy w stanie określić może, z którego kierunku przynajmniej e, ten pojazd nadjeżdża. No i teraz pojedziemy właśnie na ulicę Cichą. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. Może macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach odnośnie czy to tego miejsca, o którym teraz mówimy, czy jakieś inne miejsca może, które są dla Was niezrozumiałe, jakieś propozycje skrzyżowań z, z Radomia pod względem egzaminu, może pod względem kryteriów oceny również na egzaminie, coś czego nie rozumiecie. Też zachęcam komentarze do, do komentarzy pod spodem. E, oczywiście zachęcam również do sprawdzania strony trasy egzaminacyjne radom kropka p l. Tam jest pełna wersja wszystkich miejsc egzaminacyjnych w Radomiu, ponad dziesięć godzin nagrań. Z moim komentarzem te wszystkie skrzyżowania, typowe miejsca egzaminacyjne, tak zwane pewniaki, gdzie no nie ma takiej możliwości, żeby Wam się trafiło któreś miejsce na egzaminie, którego nie ma na tym kursie. Link do tej, do tej strony również na dole w opisie tego wideo. Zapraszam. No jedziemy z parkingu, ulica Cicha, właśnie skrzyżowanie ulicy Cichej i ulicy Chałubińskiego do tego miejsca, gdzie będzie znak stop. Właściwie ten znak stop to jeszcze jakiś czas temu go tu nie było, chociaż on tutaj wiele nie zmienił, bo tutaj jak był wcześniej znak ustąp pierwszeństwa. O, mamy tutaj z przeciwka samochód, zatem musimy ustąpić. Eee, ten znak stop tu wiele nie zmienił, bo nawet gdy tutaj był wcześniej znak ustąp pierwszeństwa, to bez zatrzymania też to właściwie było nierealne wykonanie manewru skrętu w lewo. Będziemy skręcać w lewo. Zatrzymamy się. Oczywiście. No i zatrzymaliśmy się w miejscu, które wyznacza linia i zobaczmy z prawej strony jak tam. Czy tutaj w ogóle coś widać? No absolutnie nic nie widać. I teraz tak. No patrzmy cały czas w prawo. Aha, może uchylimy szybę właśnie. Dobra. Będę sobie patrzył w prawo, jednocześnie będę skręcał w lewo, ale dalej patrzę w prawo, żeby zobaczyć ewentualny samochód nadjeżdżający z prawej strony. Tu często kończycie na krawężniku, e, najeżdżacie na niego, bo zbyt późno e, kręcie kierownicą, skupiając się na, na, na tym, czy nie jedzie samochód. Tu zobaczmy z lewej teraz, na tym skrzyżowaniu, bo to jest kolejne miejsce, gdzie fatalnie widać. Dopiero tu mi się droga pojawiła. Zobaczmy z prawej. Jest ok, jedziemy w lewo. A że ten znak stop, gdzie przed chwilą byliśmy, w bardzo łatwy sposób tutaj można się wystawić na, na wynik negatywny. Powiem szczerze, że tutaj to właściwie jest loteria, czy coś będzie jechało, czy nie. Natomiast wyjeżdżając powoli, skręcając w lewo koła, bardzo powoli jadąc, patrząc z prawej strony, czy nic nie jedzie. Oczywiście wcześniej musi być z lewej jeszcze, e, jeszcze wolne. W razie gdyby nadjechał pojazd z prawej strony, a jeszcze nie wyjechaliśmy na tyle, żeby już być na jego pasie, zobaczmy, co z tymi pieszymi. E, no to o, chyba jednak będą szli. Dobra, to poczekamy. Są Państwo z dziećmi. Więc będąc już częściowo wjechawszy na jezdnię, mm, częściowo wjechawszy na jezdnię, ale jeszcze nie wjechaliśmy na ten, na ten pas dla pojazdów, które z prawej strony nadjeżdżają, po prostu się możemy zatrzymać. Zobaczymy, co ten kierowca zrobi. Może przejedzie, a może się zatrzyma, może nam machnie ręką, pomoże nam, żebyśmy to skrzyżowanie opuścili.
Drugi temat, drugie skrzyżowanie bardzo blisko te, te, tego skrzyżowania na ulicy Chałubińskiego ze znakiem stop, to jest skrzyżowanie ulicy Mickiewicza, Waryńskiego, Traugutta. Będziemy teraz skręcać w lewo. Na innym, kolejnym nagraniu zobaczymy, jak będzie działała sygnalizacja. No tutaj nam nie działa, jest wyłączona, mamy znak ustąp pierwszeństwa, zatem stosujemy się do znaku. Tu jeszcze pieszy widzę z prawej idzie. Będziemy skręcać w lewo. No tu generalnie mamy znak ustąp pierwszeństwa, więc zobaczmy z lewa, zobaczmy z prawa kamerą, jak tam sytuacja na lewo, na prawo jest ok, z przeciwka widzę, że też jest ok. Bardziej nam chodzi o to, że tutaj za podwójną ciągłą trzeba się skryć. Ją tu widać, on powinien ją odmalować, ale często wjeżdżacie z lewej strony tej linii podwójnej ciągłej, czyli po prostu pod prąd. I kończy się to wynikiem negatywnym niestety. A za chwilę zrobimy to skrzyżowanie. Zawrócimy od właśnie ulicy, od strony ulicy Waryńskiego w lewo w Traugutta. Gdy mamy jakąś bramę, a zawróćmy w bramie po lewej stronie. Również jest to jedno z zadań na egzaminie praktycznym. Teraz do tyłu w prawo. Zobaczmy z lewej, bo tu jedzie samochód i ja nie wiem, czy ja czasem na drugi pas trochę nie wyjadę, więc chyba, chyba poczekam. Zobaczmy z prawej, jest ok. Dobra, no i faktycznie trochę na drugi pas wyjechałem, bo należało tak to zrobić. A więc należało poczekać. No i jedziemy do skrzyżowania ulicy Waryńskiego z Traugutta. Nie działa sygnalizacja, jest wyłączona, czyli będziemy się stosować do znaku. Zwolnimy przed przejściem, bo tu nie widać. Jedziemy w lewo. Mamy znak droga z pierwszeństwem, zatem ustępujemy pojazdem z przeciwka. Zobaczmy, jaki ten tor jazdy tu trzeba obrać. Takiego węża trzeba zrobić i dopiero jak tutaj jestem, teraz skręcamy w lewo. Ten samochód, dobra, okej, on będzie jechał też w lewo, zdaje się, bo jest na tym pasie. No, a z lewej i z prawej samochody miały ustąp pierwszeństwa, więc oni powinni nam ustąpić. Ja oczywiście patrzyłem sobie lewo, prawo, dla pewności, czy ktoś się nie zagapił. Także taki tor jazdy trzeba obrać, żebyśmy objechali podwójną linię ciągłą, aby na nią nie najechać. Oczywiście, że jak najedziemy tam tylnym kołem trochę, to nie będzie koniec świata na egzaminie.
Ulica Mickiewicza. Po lewej stronie przed chwilą minęliśmy e, katedrę. Będziemy teraz na skrzyżowaniu z sygnalizacją skręcać w lewo. No i tu znowu się powtórzę. Za pierwszym razem tutaj jak kursant skręca, to dziewięć na dziesięć wjeżdża pod prąd. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Mamy zielone światło, patrzymy z przeciwka. Jest ok, lewo, prawo też sobie sprawdziłem. I zobaczmy tutaj. Trzeba za podwójną ciągłą linię wjechać, nie przed, nie z jej lewej strony, bo to powoduje, że finalnie kończymy pod prąd. Tutaj ten manewr i kończy się to wynikiem negatywnym na egzaminie, niestety. No tutaj to piesi tak chodzą trochę właściwie jak im się podoba. Jesteśmy na ulicy Waryńskiego, będziemy skręcać w lewo. To pewnie mi się światło zmieni. Tu się krótko pali sygnalizacja. Tutaj niedawno, kilka dni temu, drogowcy narysowali linię, więc będzie łatwiej ten tor jazdy tutaj uchwycić, o, bo tutaj macie problem i skręcając w lewo trzeba będzie, tak jak nasz pas ruchu tutaj przebiega, tak zawija trochę w prawo, a potem poszukać trzeba po lewej stronie na ulicy Traugutta podwójnej linii ciągłej, dokąd ona jest, żebyśmy ją objechali, nie wjeżdżając na nią. No owszem, jeżeli tylnym kołem gdzieś tam zahaczymy linię podwójną ciągłą, to nic się nie stanie, tym bardziej, że tego nawet na kamerach nie będzie widać, ale generalnie nie wjeżdżamy na podwójną linię ciągłą. Czekamy na zmianę sygnalizacji. Oczywiście jadąc w lewo na tym skrzyżowaniu ustępujemy pojazdom z przeciwka. Droga z przeciwka to jest droga ulica Traugutta. Takie pokrzywione jest to skrzyżowanie. No jedziemy naszym pasem ruchu. O, a jak się tu kierowca... O proszę, ale by było. No pani by to narobiła. Będzie pani w telewizji. Z przeciwka już jest ok. I zobaczmy, za podwójną ciągłą tutaj muszę się skryć. A ten temat, co ta pani zrobiła przed chwilą, to jest częsta sytuacja na tym skrzyżowaniu, kiedy pojazdy właśnie z przeciwka, z pasa do skrętu w lewo dla nich, chcą jechać prosto. Oczywiście wynika to z tego, że no kierowca się zagapił i nie zwrócił uwagi na znaki i pionowe, i poziome i chciał z pasa do skrętu w lewo jechać prosto. Tu widzieliście, czym to właśnie grozi. A się tam ta pani przestraszyła. No trudno, czasem tak bywa.
No, no, no. No chyba to już można. Dobra, to teraz jedziemy. No, możesz już mówić. Jeszcze raz, no. No, to teraz mówisz, no, że jedziemy teraz do skrzyżowania i włożysz sobie cukierka. No, to czas start, no. Kamera akcja.
Jak? Nie rozumiem. To tam, tam będę musiał to uciąć, tak?
No tak.
No to dobra.